Marzniesz, yo! I dobra, sprawdź, kurwa, tak się śmieję. Może ja zmarznę, bo ty mnie niczym nie rozgrzejesz, yo! I dobra, sprawdź, kurwa, jestem tutaj duży, a ty, kurwa, taki coś tam się kurczysz, yo! I dobra, sprawdź, nie miałem tutaj rymu, ale mam za to, kurwa, tonę stylu, yo! I dobra, sprawdź, i tak mi dobrze idzie. Gdybyś przejebał nawet we freestylu z pingwinami na Antarktydzie, yo! I dobra, sprawdź tutaj, kurwa, man, ty się topisz jak ta pierdolona zimna kra, yo! Dobra, sprawdź, ta kurwa, do tego dodam, kurwa, ty się stopisz, z twojego stylu zostanie woda, yo! I dobra, sprawdź, kurwa, rymu szaman, zostanie woda, ale kurwa gazowana, yo! I dobra, sprawdź, jadę tutaj hardo, real woda gazowana, ja cię kurwa gryzę w gardło.
Zimna wojna, temat. Nie, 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 to był temat, który wysłuchaliśmy. Natomiast twój temat to chore melodie.
O.
Bubon.
Wo, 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 wo. Ej, ej, zostaw moje piersi, trzymaj kutasa, bo jest potężny. Jak mój freestyle siermiężny. Ej, kurwa, potem będzie sporo oględzin twoich zwłok. Trzymaj mój krok, ej, kurwa, psij mi bok. Kurwa, zimna wojna, to jest okres taki, zimna, niespokojna. Tam kurwa niby się biją, ale w sumie to nie, oni zbroją się i tamte atomówki robią, zdobią tym salony, potem kontynent jest rozpierdolony. Ale tak się straszą nawzajem, niby trochę z jajem, niby trochę nie, że zabijecie, ale wojny nie ma w końcu i kurwa palą se lolki na słońcu, ja pierdolę! Kurwa, sadzimy fasolę! Jest dobrze w chuj! Gnój przerzucamy, łachmany.
To było w chuj chore. Przypominam, temat brzmiał chore.